Witajcie, przyjaciele. Cuda się zdarzają i to udowodni nasza dzisiejsza bohaterka, zachwycająca, czarująca Rita. Usiądźcie wygodnie, zaraz zaczynamy. Prawdziwi mistrzowie stylistyki wierzą, że każda kobieta może wyglądać jak prawdziwa piękność. Najważniejsza jest dobra pielęgnacja i odpowiedni wizerunek od makijażu po ubrania. Aby udowodnić, że rzeczywiście tak jest, znany rzemieślnik postanowił przeobrazić bezdomną kobietę o imieniu Rita. Rita od dłuższego czasu żyła na ulicy. Czasami nie mogła nawet umyć twarzy i umyć zębów, nie mówiąc już o dbaniu o siebie. Z powodu jej odpychającego wyglądu nikt nie chciał jej zatrudnić, nawet jako sprzątaczki. Jednak w rękach stylistów Rita uległa magicznej przemianie. Najpierw miała okazję umyć twarz, a potem do pracy zabrały się kosmetyczki, manikurzystki i pedikurzystki. Swoją drogą Rita podczas transformacji też poszła do dentysty, bo przez życie na ulicy straciła prawie wszystkie zęby. Transformacja wymagała wiele czasu i wysiłku, ale efekty były tego warte. Widząc siebie w lustrze, Rita nawet nie zorientowała się, że to ona. Łzawią jej oczy, już dawno zapomniała, jaka była kiedyś piękna. Rita była serdecznie wdzięczna specjalistom, którzy ją przemienili, bo teraz mogła wreszcie zdobyć pracę i zmienić swoje życie. Co o tym sądzisz? Co sądzicie o przemianie Rity? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach pod filmem. Daj swoje wsparcie mojemu młodemu kanałowi w postaci teasera i subskrypcji. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w przyszłych odcinkach na kanale, moi drodzy widzowie, do zobaczenia.